Hej, witam Was na moim kanale ponownie i zapraszam dzisiaj na taki luźny filmik, właściwie to będzie taki vlog, yy, pogadanka, bo chcę sobie do Was pogadać, bo mam mało takich filmików, w którym jakby yy, mówię do Was po prostu tak luźno, zawsze są to filmiki o jakiejś takiej konkretnej tematyce, a dzisiaj po prostu będzie to taka luźna, bardzo luźna pogadanka. Jak widzicie po tytule filmiku, będzie to film o tematyce yy, moja ciąża. Czyli właściwie chcę Wam opowiedzieć, jak to wszystko wyglądało u mnie, może któraś z Was jest w podobnej sytuacji jak ja i może którąś z Was po prostu taki filmik zainteresuje. I postanowiłam, że coś takiego dla Was chętnie nakręcę, bo mało jest u mnie vlogów, w ogóle jakoś tak na kanale mało mówię o sobie. I nadarzyła się oczywiście ku temu okazja, nawet nie taka, nie taka mała, więc oczywiście zapraszam Was na dalszą część filmiku pod tytułem Moja ciąża. Ok, dla ciekawski pokażę Wam może jeszcze, jak wygląda mój brzuszek w tym ósmym miesiącu ciąży, bo wiem, że pewnie Was to ciekawi, jak wyglądam. Oczywiście na dole mam dresy, więc nie przejmujcie się tym, co jest na dole, <laughs> patrzcie na brzuch, zaraz się Wam pokażę. Ok, brzuch wygląda w ten sposób, jest już widzicie dość spory. U mnie dziecko w ósmym miesiącu waży około dwóch kilogramów, więc jest to wszystko jak najbardziej w porządku. Mierzy około czterdzieści centymetrów, także wszystko jest jak najbardziej ok. Także tak wygląda brzuszek, który już się prezentuje, powiedziałabym dość konkretnie. Zobaczymy, co będzie się działo za miesiąc. Na telefonie zapisałam sobie rzeczy, które chcę Wam po prostu powiedzieć, które, żeby mi nie wyleciały z głowy, bo mam jakąś po prostu ostatnio taką sklerozę, że nie wiem, co się ze mną dzieje. Chyba właśnie przez, przez hormony to wszystko jakoś tak się rozregulowało, że po prostu nie pamiętam o połowie rzeczy, o których po prostu muszę pamiętać i muszę zapisywać sobie wszystko na telefonie. Yy, ogólnie jak to teraz wygląda u mnie? Jestem, jak wiecie lub nie wiecie, jeśli śledzicie mnie na Instagramie, to oczywiście wiecie, jesteście na bieżąco z moim brzuchem, z moimi tygodniami i tak dalej, i tak dalej. Aktualnie jestem w trzydziestym czwartym tygodniu ciąży i to jest ósmy miesiąc, czyli właściwie końcówka. Zostało mi miesiąc i dokładnie tydzień do porodu, więc właściwie to, no powiedzmy, że zbliża się mm, finisz wielkimi krokami. Ja ogólnie czuję się bardzo dobrze, w ogóle całą ciążę, może nie całą, początki były trudne, ale o tym za chwilę. Powiedzmy te trzy czwarte ciąży znoszę naprawdę bardzo dobrze, czuję się świetnie, jestem cały czas na, na chodzie. Pracowałam właściwie do trzydziestego trzeciego tygodnia ciąży, czyli właściwie mm, dopiero skończyłam pracować w zeszłym tygodniu. Tak, w zeszłym tygodniu to była moja pierwsza niepracująca sobota, bo jak wiecie, ja jestem wizażystką, więc pracuję głównie w soboty. Więc to była jakby moja pierwsza sobota niepracująca chyba od maja bodajże tamtego roku, więc w końcu mogłam sobie troszeczkę odpocząć i powiem Wam, że już pod koniec ciąży, w tym ostatnim, powiedzmy tych ostatnich dwóch tygodniach, czy tam trzech, to było już naprawdę bardzo ciężko. Zwłaszcza jeśli na przykład malowałam kogoś na wyjeździe i wiadomo, że warunki kogoś na wyjeździe w domu są dużo cięższe niż tutaj u siebie mam, bo tu mam oczywiście wysokie krzesło, wszystko mam jakby pod ręką.
A wiadomo, jadąc y, gdzieś y, do kogoś, nie wiem jakie warunki nas po prostu zaskoczą. Y, nie, nierzadko jest tak, że po prostu malujemy na niższym krześle niż mam u siebie w domu. Mam to krzesło, wiecie, wysokie, to jest takie z Ikei, gdzie nie muszę się schylać, jestem jakby cały czas wyprostowana i y, no, ten brzuch jakby już w miesiącu ósmym jest trochę ciężki, więc jednak trzeba troszeczkę ze sobą dźwigać i malując u kogoś po prostu mm, no jest ciężko, bo już boli kręgosłup, bolą nogi i nie jest to po prostu łatwe. Ale dałam radę, oczywiście wszystko poszło zgodnie z planem, nie musiałam odnowować żaden makijaż, tak sobie założyłam, że pracuję do, do tygodnia trzydziestego trzeciego. Tak też się stało, akurat to się zbiegło z tym, że właściwie to była końcówka lutego, więc, więc wszystko poszło tak jak ma być. Dobra, bo już się rozgaduję, gadam cztery minuty, a jeszcze o ciąży <laughs> nic właściwie nie powiedziałam. Więc jak to u mnie wszystko wyglądało? Ja właściwie o ciąży dowiedziałam się w sierpniu tamtego roku i yy, mimo tego, że oczywiście ciąża była planowana, bo ja jestem po ślubie w tym roku czwarty rok, więc to wszystko było zaplanowane skrupulatnie, yy, to yy, powiem Wam szczerze, że mimo tego, że ciąża była zaplanowana, to yy, patrząc na test i widząc te dwie kreski, po prostu i tak jesteście w szoku, bo ktoś to fajnie kiedyś powiedział, że co innego myśleć sobie, aha, fajnie jest mieć dziecko, a co innego po prostu kiedy widzicie te dwie kreski na teście ciążowym i myślicie sobie, o kurde, faktycznie to się stało, faktycznie to jest. Zwłaszcza, że w naszym przypadku to było naprawdę dość szybko, bo my staraliśmy się w sumie o dziecko trzy miesiące i właściwie za trzecim razem, czyli z tym trzecim miesiącem już byłam w ciąży, więc było to naprawdę bardzo szybko. Biorąc pod uwagę, że teraz bardzo dużo osób ma problemy z zajściem w ciążę i z płodnością, więc ja spodziewałam się, że co najmniej, co najmniej zajmie to pół roku lub rok, a tu po trzech miesiącach miła niespodzianka, więc bardzo fajnie. Co jeszcze w ogóle pierwsze obawy, które zobaczyłam, jakby na pierwsza w ogóle reakcja, którą zobaczyłam na teście, to było coś takiego, że yy, widzę te dwie kreski i myślę sobie, o kurde, w sensie dwie. To była właściwie jedna kreska mocna, a druga była taka po prostu minimalnie, minimalnie yy, blada, także właściwie trzeba było się wpatrywać, żeby ją w ogóle zobaczyć, ale oczywiście ja już, yy, już myślę, kurczę, no nie może się mylić, bo mówią, że yy, jakkolwiek ta kreska nie była blada, to ciąża jest po prostu potwierdzona. Po prostu chodzi o hormony, które jeszcze jakby osiągnęły nie tak wysokie stężenie, żeby ta kreska była bardzo, bardzo widoczna, ale po czterech dniach już zrobiłam test ponownie, bo chciałam po prostu to potwierdzić i faktycznie kreski były dwie, bardzo już mocne. I pierwsza oczywiście myśl, którą jakby miałam w głowie, jeśli zobaczyłam te dwie kreski, to Boże, żeby tylko wszystko było w porządku, żeby dziecko było zdrowe, żebym tą ciążę donosiła, żeby nic się po drodze złego nie stało. I faktycznie tak jest, że mm, Po prostu martwimy się o to dziecko właściwie od momentu, w którym zobaczymy na teście, że jest on pozytywny. I to się rzeczywiście sprawdza. Ja musiałam jak na złość czekać na wizytę y, około tydzień, ponieważ na wizytę ginekologa czekać około tydzień, ponieważ y, akurat tak się stało, że piętnastego sierpnia to było święto i to był poniedziałek, a wtedy przyjmuje ginekolog, a następny dzień, kiedy ona znowu jest, to był czwartek. Więc musiałam właściwie czekać cały tydzień, żeby po prostu potwierdzić. Bo wiadomo, że niby się ma w głowie, że okej, jest ta ciąża, ale jednak jak się idzie do lekarza i on potwierdzi, tak, faktycznie jest pani w ciąży, to jest zupełnie co innego. No i oczywiście y, wszystko się potwierdziło. Ciąża była y, bardzo już widoczna, y, w sensie pęcherzyk był bardzo widoczny. No i powiem szczerze, że jakby fizycznie człowiek się nie czuje w ciąży, psychicznie też się nie czuje w ciąży. Właściwie ja dopiero poczułam, że to dziecko faktycznie we mnie rośnie i że jest około dwunastego tygodnia ciąży. W ósmym tygodniu byłam zbadać, po prostu iść na badanie, żeby zobaczyć, czy serduszko dziecka bije. A w dwunastym tygodniu właściwie zobaczyłam, i to co zobaczyłam na ekranie, to po prostu uświadomiło mi, że o kurde, faktycznie to dziecko się rozwija, wszystko jest w porządku i faktycznie ono tam jest. Kiedy zobaczyłam na ekranie U S G po prostu rączki, nóżki, buzię, wszystko to faktycznie człowiek sobie uzmysławia, no. I powiem wam, że przez ten miesiąc czasu, kiedy y, był po prostu pęcherzyk w ósmym tygodniu, a w dwunastym tygodniu było już właściwie ym, płód, można powiedzieć, przypominał dziecko, to człowiek naprawdę dostaje takiego jakiegoś kopa, że no to się dzieje naprawdę, nie ma żartów. Więc tak to było u mnie. Oczywiście ja przez pierwsze te pierwsze, pierwsze trzy miesiące czułam się fatalnie. Właściwie przez miesiąc zupełnie zniknęłam z YouTube'a, ponieważ nie byłam w stanie nakręcić filmiku, zmusić się do czegokolwiek. Oprócz tego oczywiście jeszcze pracowałam, więc to jakby dodatkowo mnie jakby po prostu męczyło. Właściwie u mnie zaczęły się te schody takie samopoczuciowe, że tak powiem, w ósmym czy dziewiątym tygodniu ciąży i trwały aż do tygodnia czternastego. Zwykle jest tak, że w dwunastym tygodniu po prostu powinno, no tak czytałam, że jest po prostu jakby nożem odciął, że wszystko się kończy. U mnie tak nie było. Do czternastego tygodnia po prostu codzienne, codzienne nudności, raz za jakiś czas wymioty, ogólne po prostu takie jakieś rozbicie, co było dziwne, w ogóle mi się nie chciało spać. Ja w ogóle nie byłam zmęczona, normalnie mogłam chodzić, po prostu fizycznie, psychicznie byłam jakby super, a moje ciało fizycznie było po prostu totalną dętką. Także ten, do tego czternastego tygodnia było naprawdę kiepsko i właściwie po czternastym tygodniu było jak nożem odciął, czyli wszystko się właściwie skończyło i poczułam się rewelacyjnie i właściwie to, to samopoczucie takie świetne. Yy, trwa w sumie nadal, właściwie nie ma żadnych dolegliwości oprócz tego, że jest już coraz ciężej.
Mimo że nie przytyłam jakoś dużo, ponieważ do tej pory jestem na plusie osiem kilo, jestem w ósmym miesiącu, więc właściwie można powiedzieć, że co miesiąc przytyłam jeden kilo, ale właściwie, że tak tyjemy dopiero od tego czwartego miesiąca, można powiedzieć, czy tego piątego, że ten brzuszek już faktycznie widać. Także jestem do przodu osiem kilo, yy, wszyscy mówią, że w ogóle Boże, nic nie przytyłaś, widać tylko brzuch i ja się z tego bardzo cieszę. Ja ogólnie jestem osobą bardzo szczupłą, powiem szczerze, że ja nie trzymam żadnej diety, nie ćwiczę w ogóle w ciąży, jedynie co to spacery z psem i normalnie ogarniam dom, po prostu zakupy i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj mm, jestem po prostu jakby aktywna, tak, no nie jakoś specjalnie, że idę na jakieś zajęcia, że ćwiczę czy coś w tym stylu, absolutnie nie. Nie trzymam żadnej diety, jem to na co mam ochotę, także jestem mega szczęściarą, że po prostu moje, jakby moja przemiana materii i mój organizm tak to wszystko przyjął. Wcześniej powiedziałam, że wszystko jest u mnie w porządku, jest super, czuję się bardzo dobrze. W ogóle to nie czuję się jakby zmęczona. Miałam około cztery dni temu taki kryzys, że po prostu o Jezus, tak mi się chciało spać, że masakra, ale nie wiem, czy to nie była wina pogody i tej zmiany temperatury z tej niskiej na tą wysoką, ale teraz wszystko wróciło do normy i jest już jak najbardziej w porządku. Chcę poruszyć jeszcze jeden temat tutaj w tym, w tym vlogu i chodzi tutaj o ym, tarczycę. Mianowicie ja, jak wiecie lub nie wiecie, cierpię na, cierpię, mam po prostu niedoczynność tarczycy i to bardzo spędzało mi sen z powiek, zanim w ogóle zaszłam w ciążę, ponieważ nie wiedziałam, yy, czy, czy w ogóle w tą ciążę zajdę, mimo że przyjmuję cały czas leki, jestem pod kontrolą lekarza i mam tą tarczycę unormowaną, to nigdy nie wiadomo po prostu, czy wszystko, że tak powiem, działa tak, jak, jak powinno działać. Nie wiedziałam w ogóle, czy ciążę donoszę, czy dziecko będzie zdrowe, po prostu czarne myśli w głowie, ale oczywiście uspokojała moja ginekolog, powiedziała, że proszę w ogóle o tym nie myśleć, przyjmować leki tak, jak pani przyjmuje i będzie wszystko w porządku. I faktycznie tak się też stało. Pamiętajcie, że oczywiście przy tarczycy musicie się badać, właściwie T S H badać co miesiąc. Ja oczywiście badałam tarczycę przed zajściem w ciążę, zaraz po zajściu w ciążę i wtedy jakby ten wynik T S H, bo badamy, to jest jakby główny, główne badanie, które musicie robić, żeby sobie skontrolować yy, waszą tarczycę. Yy, Moje T S H skoczyło dość porządnie do góry, to znaczy dla kobiet w pierwszym trymestrze byłam po prostu ponad normę. Potem oczywiście po konsultacji z lekarzem i ginekologiem i endokrynologiem podniosłam sobie dawkę hormonów, które biorę codziennie i będę brała do końca życia. I podniosłam tą dawkę, oczywiście wszystko ładnie spadło i wszystko trzyma się super. Oczywiście dawkę zwiększałam co jakiś czas, ale to musicie sobie ustalić jakby już wedle waszego, wedle waszych wyników i waszego samopoczucia. Zwiększałam dawkę oczywiście właściwie co miesiąc.
Teraz dawkę ustabilizowałam i dopiero po porodzie będę ją oczywiście zmniejszać. Więc tutaj tarczyca jest bardzo ważną rolę odgrywa, ponieważ jak wiemy, dziecko yy, maleńkie, czyli chyba do trzeciego czy czwartego miesiąca, ono po prostu, że tak powiem, działa na naszej tarczycy. Jeśli nasza tarczyca jest zła, to dziecko może się po prostu no, rozwijać gorzej niż, niż normalnie. Dlatego to jest bardzo ważna sprawa, żeby dziecko nie było niepełnosprawne po porodzie, żeby było rozwinięte, żeby było wszystko w porządku wagowo, centymetrowo i ogólnie rozwojowo, więc to jest bardzo ważna rzecz. Dlatego nie bagatelizujcie sobie tarczycy, zbadajcie sobie nawet ją, jeśli nie miałyście problemu wcześniej z tarczycą, nawet nie wiedziałyście o tym, to po prostu lepiej sobie ją zbadać, żeby skontrolować ten poziom. Zwłaszcza w sumie, zwłaszcza, że w sumie teraz chyba ginekolodzy już za każdym razem przy badaniach tych jakby pierwszych, czyli morfologia, mocz, tarczyca, inne toksoplazmozy i inne po prostu rzeczy, każą wam robić T S H chyba w ciemno. Nie wiem, czy któryś teraz z ginekologów po prostu to odpuszcza, bo to jest mega, mega ważne badanie. Dobra, gadam już widzę czternaście minut do Was. I mam jeszcze w planach dwa filmiki, które chciałabym Wam ym, nakręcić. Dajcie, dajcie znać, czy chciałbyście takie filmiki zobaczyć. I pierwszy z nich to będzie filmik o wyprawce dla noworodka, czyli ubranka, akcesoria yy, i tak dalej. A drugi filmik to jest filmik o tematyce yy, takiej już bardziej dla mam, czyli yy, o torbie do szpitala, czyli w co się spakować, yy, co zabrać, żeby niczego nie pominąć, nie zapomnieć i tak dalej. Pokażę Wam również, jak wygląda moja torba do szpitala, która będzie dzisiaj już pakowana. Ok, i tym akcentem kończę ten filmik. Dajcie znać, co myślicie o takiej tematyce jakby na moim kanale, troszeczkę odbiegającej od tego jakby świata wizażu, ale żeby wprowadzić bardziej takie po prostu elementy prywatne, coś a la daily vlogi i w tym stylu. Dajcie znać, czy chciałybyście takie coś oglądać na moim kanale. Ja już się z Wami żegnam i dzięki za uwagę i do zobaczenia. Pa, trzymajcie się, do następnego.